Dzień dobry, 30 października. Jako że zbliża się okres Wszystkich Świętych, oprowadzę Was dziś po cmentarzu, na którym mieści się również krematorium. Cisza, spokój. Cisza, spokój. Tak to wygląda wszystko. O, tak to ładnie wygląda. I pójdziemy sobie ścieżkami. No, tu jest wszystko. Wszystko jest. Co tu mogę Was oprowadzić? Są tu miejsca na urny. Jest sala do pożegnań. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pogrzebów dziś. Urnen. Urnen, urnen, urnen. Tak to wygląda. Halo? O, i tu są takie nisze. I tak to wygląda. O. Trawka wygrabiona. Zaraz będzie jakiś pochówek, zobaczymy, jak się uda nagrać. Tak to wygląda wszystko.
O, tu są kominy od krematorium. Jeszcze pszczółki latają. Jeszcze pszczółki latają. Wchodzimy tu. Wchodzimy w alejkę. O, to tak to wygląda. To takie są groby tutaj. O, tak to wygląda wszystko. Nie ma takiego przepychu jak w Polsce. O, wszystko tak wygląda. Następny grobik. Tu następny. No, tu będą coś robić. I tak to wygląda. Puste pole do pochówków przygotowane. Tu następny. Tutaj też rodzinny grób. Wejdziemy tu kawałeczek w alejkę. Zero nie widać. Mało co widać. Zbliżający się Wszystkich Świętych. Schumacher. Familia Schumacher. O. Nie wszędzie. Nie wszędzie widać. I tak nie ma pomników. Przede wszystkim nie ma pomników. Jest tylko miejsce wydzielone. I tak to wygląda. Idziemy z powrotem. Zobaczymy kaplicę pożegnań, salę pożegnań. Czy tam będzie się coś odbywać teraz, czy nie będzie. I tak to wygląda. Wszędzie drzewa, krzaki. Nie przykładają wagi do miejsc kultu, takich jak cmentarze. O, zwykły kamień. Tutaj też. I tak to wygląda. Alejka przy alejce. <clears throat> Alejka przy alejce.
Alejka przy alejce. Jedzie autko z Grabmalem. Ja. Jedzie autko z Grabmalem. O, i tak to wygląda tam autko. Idziemy zobaczyć do kaplicy. Tam u góry U-Bahn jeździ. Tak, tutaj coś będzie. Tutaj coś będzie. Ze względu na to, że od ponad 20 lat zajmuję się zmarłymi, przedtem w PL, teraz w D, teraz w DE, gdzie jest o wiele lepiej i pod względem finansowym, i pod względem, no pod każdym względem. Bynajmniej człowieka doceniają. Przynajmniej człowieka doceniają. Urna. Urna tutaj będzie. Tutaj jest sala pożegnań. I tu będzie, widzę, urna teraz. Urna teraz będzie. Już ludzie są. Nie będziemy im tu przeszkadzać. Niech się modlą. Zresztą w Niemczech ponad chyba 78%, prawie 80% pochówków odbywa się w urnach. Odbywa się w urnach. O, jedzie tam autko. <clears throat> Sprzątają panowie. I tak to wygląda. Pan sobie poszedł spacerkiem.
No tak. O, tu już jadą panowie. Idziemy tu zobaczyć. Tam kolega stoi. <clears throat> Tak. Tam widzę jakiś świeży grób wykopany. Zaraz podejdziemy zobaczyć. Zaraz podejdziemy. Zaraz podejdziemy zobaczyć. Ja. <clears throat> Oczywiście tutaj nikt się nie bawi w kopanie grobów szpadlami <clears throat> czy łopatami. Przyjeżdża koparka, cak, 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 raz, dwa i grób wykopany. Obciosają, wyrównają i wszystko. I tu następne pole. I tu następne pole. <clears throat> No i grób wykopany. Wszystko przygotowane. Wszystko przygotowane. I tak to wygląda. Grobik przygotowany. Cisza, spokój. Cisza, spokój.
Tak. Gdzieś nie gdzieś tylko kogoś widać. Tutaj kamienie porozstawiane, porozrzucane, gdzieś tam się palą. Palą się, znaczy palą się, stoją znicze. Stoją znicze. Cmentarz ogromny. Ale co z tego, jak... Co z tego, jak nie ma tego ducha, który jest, że tak powiem, na naszych cmentarzach. O, tak to wygląda wszystko. Tak to wszystko wygląda. Tak to wszystko wygląda, moi drodzy. Gdzieś tam w oddali słychać szum aut. A tak to cisza, spokój. A tak to cisza, spokój. Ja. Cisza, spokój. I tak to wygląda. Na razie skończymy, bo tutaj idzie obsługa, widzę, cmentarza.